Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty i dzisiaj będziemy kontynuowali temat rodzajów butów. Ostatnio mieliśmy o butach Chucka, a dzisiaj będzie o sztybletach. Bardzo Was proszę o subskrypcję, o polubienie i o komentarz. To jest dla nas naprawdę bardzo ważne. Dla Was jest to chwila pracy, a nam pozwala się rozwijać i tworzyć nowy content specjalnie dla Was. A teraz przejdźmy do tematu sztybletów. Sztyblety są to buty za kostkę wsuwane. Tutaj mamy przykład sztybletu. Charakterystyczną cechą sztybletów jest guma wszyta po obu stronach cholewki, ułatwiająca zakładanie. Najpierw może trochę historii, skąd wywodzą się sztyblety. Sztyblety są to po prostu buty do jazdy konnej. Kiedyś do jazdy konnej służyły oficerki. Natomiast oficerki miały jedną wadę. Nie dało się ich zdjąć bez czyjejś pomocy. Zdejmował je ordynans lub służący kiedyś, lub za pomocą takiej specjalnej, specjalnego mechanizmu nazywanego psem opierało się i ściągało te oficerki. Było to szalenie niewygodne, wyglądało oczywiście bardzo ładnie, chroniło łydkę, ale było bardzo niewygodne. Stąd już mniej więcej w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku pojawiły się właśnie sztyblety, czyli taka wersja oficerek, która ułatwiała ściąganie tych butów, właśnie z tego tytułu była ta guma tutaj wszyta. Ostatecznie w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku Joseph Sparks Hall opatentował sztyblety. Był to nadworny szewc królowej Wiktorii. On właśnie opatentował w tysiąc osiemset pięćdziesiątym pierwszym roku sztyblety i weszły one na dwór królewski. Królowa Wiktoria tak polubiła te buty, że właściwie ona i, i cały jej dwór zaczął je nosić. Drugą nazwą sztybletów to jest Chelsea. Początkowo te buty były nazywane paddock boots, czyli po prostu buty na wybieg konny, prawda? Paddock, czyli wybieg z angielskiego. Natomiast w latach pięćdziesiątych buty zaczęły nosić artyści, intelektualiści, którzy skupiali się wokół londyńskiej dzielnicy Chelsea i wtedy pojawiła się druga nazwa na, na paddock boots, ponieważ pamiętajcie, że sztyblety to jest polska nazwa, to jest nazwa wywodząca się w ogóle z Lwowa. Natomiast na paddock boots pojawiła się druga nazwa, czyli właśnie Chelsea Boots. I dzisiaj bardzo powszechnie sztyblet jest nazywany też butem Chelsea. Spopularyzowali je już, można powiedzieć, że w sposób maksymalny Beatlesi, którzy w latach sześćdziesiątych zaczęli wręcz namiętnie nosić. I w tej chwili to jeden z najbardziej popularnych butów, butów za kostkę, nie tylko wśród artystów, ale także wśród zwykłych użytkowników, ponieważ jest szalenie wygodny w zakładaniu. Można powiedzieć, że jest to jedyny but, który jesteśmy w stanie zaakceptować, jego zakładanie bez użycia łyżki, po prostu wsuwa się tą stopę do końca, nawet używając tego, tego ucha. Więc wygoda sztybleta jest nieporównywalna chyba właściwie z żadnym innym butem, nawet chyba z loafersem, tak, tak bym powiedział. Sztyblety właściwie robi się w tej chwili z każdego rodzaju materiału. Ja tutaj mam sztyblety zamszowe, które dla mnie wyglądają wyjątkowo, wyjątkowo fajnie, wyjątkowo męsko. Mam sztyblety, które Wam pokazywałem ze skóry licowej, sztyblety ze skóry groszkowej, to jest nasza nowość w ogóle od firmy Berwick. Taki specjalnie podstarzały, podstarzony sztylet na bardzo lekkiej podeszwie. Sztyblety ze skóry polerowanej, czy jak widzicie, wszystkie rodzaje skóry są wykorzystywane do, do tworzenia sztybletów. Mogą to być zarówno buty oficjalne, tak jak tutaj, prawda, czyli skóra polerowana, bardzo ciemne bordo, to nie jest czarny, bardzo ciemny bordo, podeszwa skórzana, jak i typowo casualowe, jak ten, czyli skóra groszkowa, potężna podeszwa optycznie, yy, Vibram i to jest taki but typowo casualowy. Można powiedzieć, że sztyblet jest w tej chwili butem bardzo uniwersalnym. Jedyny but, który będzie pasował zarówno do eleganckiego garnituru, jak i do jeansów. Może teraz przejdźmy trochę do tematu, do czego nosić sztyblety. Jeśli mówimy o sztybletach zamszowych, ja uważam, że one wyjątkowo fajnie wyglądają z jeansami. Właściwie dla mnie jeansy i sztyblet ze, ze, ze skóry zamszowej to idealna para. Wygląda to tak stylowo, tak, tak fajnie, tak, tak męsko, a jednocześnie elegancko, że naprawdę uważam, że zestawienie jest po prostu idealne, perfekcyjne. Również te sztyblety będą świetnie pasowały z jeansami, ze sztruksami. To jest taki but raczej, raczej jesienno-zimowy, wczesnowiosenny. Sztruksy, dżinsy, spodnie wełniane. Tutaj mamy dwa rodzaje sztybletów ze skóry licowej, Carlos Santos i Partigiani. I te buty wręcz świetnie będą wyglądały na przykład z szarymi garniturami, takimi wełnianymi garniturami, bardziej casualowymi marynarkami, ale też do jeansów będą bardzo dobrze pasowały. I wreszcie mamy do czynienia z naszym ostatnim butem, czyli skóra polerowana, bardzo ciemne bordo, wręcz czarny, doskonały dodatek na przykład do ciemnogranatowych, formalnych garniturów. Pamiętajcie, że but Chelsea może być noszony nawet na formalne okazje. Jeżeli spodnie opadną nam dotąd, to właściwie nawet nikt nie wie, że mamy, mamy sztyblety. Tak więc, jeżeli chodzi o sztyblety, co jest warte zapamiętania? Buty te powstały już w połowie dziewiętnastego wieku, to jest naprawdę klasyka. Jak większość butów zostały wprowadzone przez królową Wiktorię na jej dworze. W tej chwili noszą je właściwie wszyscy, również, również artyści. Daniel Craig, mój ulubiony aktor, często nosi sztyblety i wygląda w nich świetnie. Inna sprawa, że on we wszystkim wygląda świetnie. Ale też paru, paru polskich aktorów kupiło u nas sztyblety, znanych aktorów. Oczywiście nie będę zdradzał nazwisk, ponieważ to obowiązuje nas tajemnica. Więc jest to but bardzo popularny, który można nosić zarówno latem, bo na przykład ten but od Carlos Santos na skórzanej podeszwie może być spokojnie noszony w czerwcu czy, czy wrześniu, jak i zimą, jak chociażby ten but, to jest taki but, który może być noszony też zimą, ma skórę groszkową. Więc but uniwersalny, but, który lubi bardzo wielu mężczyzn i kobiet. Oczywiście w klasycznych butach, jak widzicie, mamy całe mnóstwo sztybletów i na pewno każdy coś dla siebie znajdzie. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę. Jeszcze raz proszę o polubienie i subskrypcję filmu i oczywiście zapraszam następnym razem.